Cześć widzowie. Ktoś mnie dzisiaj uwięził na drzewach. I no, jestem ciągle tutaj uwięziony. Okej. Mam pomysł. Jakoś muszę się stąd wydostać, ale nie wiem jak. Może zejdę sobie na dół. Może coś tu będzie. Na razie to nic tutaj ze specjalnego nie widzę. Ej, ale to co? Bloki. Ej, dobra, drewno. <gasps> Let's go! Dobra, zbieram drewno. Zbieram to. Jeszcze jedną kłodę potrzebuję. Będę mógł zrobić siekierę, szybko to zrąbać, zrobić sobie miecz. Dobra, let's go. Ej, czekaj, jeszcze jedna kłoda. Na miecz mi nie starczy. Mam tych... O, co to jest? Pierwszy raz coś takiego widzę. Coś się... Sadzonka mangrowca. I teraz szybko. Okej, widzowie, za sekundę się widzimy. Okej, widzowie, tu słyszałem, że się szkielet pali, o nie. Nie mogę go uderzyć, on musi się spalić. Jest. Bo się spalił. W międzyczasie, gdy was nie było, zrobiłem sobie więcej desek. Zastawiłem szkieleta. I mam teraz kości. Ale to mi chyba nie starczy na mangrowcowe kłody. Nie wiem, jakim cudem się tam zespił szkielet, w sumie jest wysoko. Ale nie, nie powinien się tu respić. Daj ten crafting. Dobra. Potrzebuję jeszcze chwilę, widzowie. Widzowie, nie mam pojęcia, co tu... O!
Ciekawie. Weź tutaj. Są bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ej, to mi się podoba. I o, haha, dobrze. Więcej drewienka. Za sekundkę się widzimy. Zrąbię całe drewno.
A few moments later.
Zrąbałem całe drewno, mam 26 kłód, jak widzicie tutaj na dole mojego ekwipunku. I zbieram sobie jeszcze te, jak to się nazywa w ogóle? Korzenie mangrowca. Jeju. Nie wiem, jak to się nawet nazywa. Tak nie za często z tym mam do czynienia. To jest na tych takich rzadkich, rzadkich bagnach. Więc ja zbieram sobie te mangrowce. Okej, mam 39, więc nie muszę marnować drewna. Ale dobrze, bo mam teraz bardzo dużo drewna, więc nie muszę rąbać chyba. Jak patrzeć, to stoki tamtego jakoś trzeba zlikwidować. Nieważne. Najpierw trzeba się podbudować. Teraz muszę wyniszczyć szybko listki. O kurczę. Dobra, jest. Ten na górze. Drzewisz. Okej, nie mam pojęcia, jak to zrobić. O, mam już pomysł. Bo ci mnie zestrzelą raczej. Ej, a co gdyby zejść niżej, o tu, i przebudować się dołem, tak żeby oni mnie nie mogli. Okej. O nie. O kurde. O Jezus Maria, widzowie. Gdzie? No nie. Myślałem, że już stąd... O, Zbigniew. Nieważne, przydasz się. Bardzo się przydasz. To jest bryza, czy co? To widziałem jakieś kule, czy co tam było? Nie wiem, nieważne.
Zbigniew? Ale ja cię zaraz utukę. Nie wiem, pójdę na te drzewo. Czekaj, co tu jeszcze jest? <gasps> O, już mi się podoba. Peko. Peko. Siko. O, dobrze. Zbigniew. Zbigniewski i. Dobra, mam cię już, złapię cię i zabiję cię. Zbigniewski. Okej. <laughs> Really? No to widzowie, chyba mi się udało. Okej. Ale wykmiń. Widzowie, za sekundkę się widzimy, bo ja nie wiem, jak tam zejść na dół.
A few moments later. A lot of boring math later.
Dawaj, zrób sobie wiaderko i zniszcz ten lód. Nie, tak się nie wydostanę na dół. Jak ja się mogę dostać na dół?
2,000 years later.
No, nie wiem, co widzowie zrobić. No, chyba stąd nie zajdę, ale... O Jezu, ale mi się chyba udało. A co gdybym rzucił ten miecz, rzucił to, rzucił to, zrzucił to, rzucił to, rzucił to, rzucił to również, to również, to również i to, i to, i to i skoczył. Klata. Da! Bryzy! O nie! Udało mi się. Oh my god! Co tu się dzieje? A! A! O nie, moje pochodnie. Co jest? Lód? Okej. A! A! Zombie! Szkielety! A, mały zombie! Mały zombie! Bryzy! O nie! Nie!
Creeper, szkielet, zombie, zombie, co jest? Uciekać!
One pair of pants later.
A, wszystkie slajmy! A, uciekać, uciekać. Co tu się dzieje? Ja nie wiem, jak ja wezmę. No daj! Daj mi się... No co jest? A! Co jest? Daj się zabić! A, uciekać! Dobra, mam go. Jeden. Teraz. Mam go! No to widzowie, udało mi się uciec z tamtej wyspy. No to widzowie, żegnam się z wami. I to na tyle. Pa, pa! No.